Cześć! Dzisiaj będzie filmik tylko po polsku i pokażę Wam narzędzia, których używam do robienia moich rzeczy z fimo. Więc tak, jako podkładkę, oczywiście tutaj mam podkładkę taką do cięcia, którą można spokojnie, o, tak samoregenerującą się, hop, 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 regeneruje się. Aczkolwiek nóż chyba jest dość tępy, nieważne. E, używam płytek ceramicznych e, jako podkładek pod, e, pod fimo. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli robię coś, co trudno jest przenieść, to mogę zrobić to bezpośrednio na, na płytce i mogę to potem um, po prostu upiec na tej płytce bezpośrednio. Nie mogę, nie muszę wtedy przenosić mojego wzoru. Dalej, e, pytaliście mnie o masę silikonową, której używam do robienia form. Używam firmy, nie mam opakowania już niestety, gdzieś wyrzuciłam. Używam firmy Gedeo i produkt nazywa się Siligum. To jest opakowanie sto gram, czyli mam y, trochę niebieski, całe, całe, oczywiście to było pełne, niebieski, łączy się niebieską i białą, um, tworzy się z tego taka fajna masa, jak pewnie widzieliście w filmiku z czajniczkiem. I teraz tak, takie dwa pudełeczka, czyli w sumie około stu gram, wystarcza na ogromną ilość foremek. Oczywiście pomijając foremki z silikonu, które zaraz tutaj wyjmę i odłożę, które sobie zrobiłam. To zaraz Wam pokażę, ile wychodzi z tego. O, to są moje foremki z silikonu. E, foremki z silikonu ja, żeby były elastyczne, robię mieszając silikon z mąką kukurydzianą, ale od kiedy odkryłam tą pastę, to już praktycznie silikonu nie używam. Zobaczcie, ile tego wychodzi. Foremka na, foremki na, gum, na gumisie. Tutaj nawet nie wiem, co to było, nie pamiętam. Foremki na wisiorki, foremki na talerze, na patelnię, na wisiorek znowu, na butelkę wina, o, na pieniążek. Zrobiłam na pieniążek z drugiej strony, żeby nie używać po prostu pieniążków. Przeróżne kółeczka, trybiki, o, znowu jakiś gumiś. Tutaj zrobiłam odbitkę y, swojej mordki z labiryntu, to, to, no dobra. To znowu na wisiorek. Znowu przeróżne kółeczka, kulki różnej wielkości. Tutaj było, to robiłam do, do dyni, robiłam wisiorek dyni w międzyczasie. Już nie wiem, czy to chyba, chyba nie pokazywałam Wam. O, znowu kolejne trybiki. Mam całą masę trybików, aczkolwiek wolę w tym momencie zrobić same trybiki, niż używać formy, bo jest mi wygodniej. Kolejne kulki znowu.
Czyli jak widzicie, opakowanie jedno stugramowe starcza na naprawdę dużo rzeczy. I zaletą tej pasty jest to, że... O, jeszcze tyle mi zostało. Zaletą tej pasty jest to, że można ją piec w piekarniku. Nie tak jak silikonowej. Silikonowej zwykłej nie możemy piec, więc, bo jest toksyczna. A to po prostu można upiec w piekarniku, nie trzeba wyjmować, więc wszystko się fimo przed pieczeniem, więc wszystko ładnie się piecze. To jest moja forma na oczy na przykład. Dobra, chowamy. Ok, um, kolejnymi moimi narzędziami, które są dla mnie super ważne, to narzędzia do modelowania. W sumie mam ich więcej, ale tak naprawdę do modelowania używam tylko tych, które tutaj są. Czasami jeszcze oczywiście o, szczoteczki do teksturowania też. Oraz jeszcze takiego narzędzia do teksturowania. Zaraz. Mam, to był cały zestaw z tymi narzędziami, o, z, z tym, ale z całego tego zestawu tak naprawdę używam tylko i wyłącznie tego, więc... Ale za to te skówki przydają mi się, ale to za chwilę o tym, do wycinania kształtów. Więc przede wszystkim używam narzędzi kulkowych i z nimi mi się jednak najwygodniej, najlepiej pracuje, są strasznie fajne. Mam dużą kulkę, małą kulkę, tutaj są różne też wielkości kulek. Nie wiem, jak to widać, czy dobrze widać. I często pytacie mnie w komentarzach, gdzie kupiłam te narzędzia. Ja te narzędzia kulkowe kupiłam na Amazonie, Amazon, na angielskim Amazonie, bo jeszcze nie mamy polskiego. I za te narzędzia, za cały komplet, bez tego, bo to był komplet, zapłaciłam razem z wysyłką osiemnaście złotych. Więc jest to do przeżycia, nie jest to jakoś super dużo, a naprawdę bardzo ułatwia pracę, warto je mieć. No i tutaj mam narzędzie kulkowe większe, które kupiłam osobno. To akurat trafiłam w jakimś sklepie zwykłym gdzieś w, na ulicach Warszawy. Nie, nie, nie pamiętam nawet gdzie, bo to już było dawno. Także takie narzędzia kulkowe. Potem z narzędzi innych to szczerze mówiąc podebrałam mojej mamie. <laughs> To są narzędzia, które generalnie były do, do, do paznokci. To na przykład było chyba do, do japońskiego manikiuru, o ile się nie mylę. To ten, to jej podebrałam. To jest taki, to nie jest kulka, to jest taki malutki jakby wskaźnik, powiedzmy. Jest bardzo precyzyjny, bardzo fajnie się tym nakłada różne rzeczy. Bardzo fajnie się tym nakłada na przykład farbę.
Na, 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 na miniaturki. Bardzo fajnie się po prostu tym też rzeźbi. No jest świetne narzędzie, naprawdę polecam. I takie coś, nawet nie wiem, do czego to służy, może do skórek? Nie wiem. <laughs> To podebrałam mojej mamie, powiem szczerze, się przyznam. I to też. I tego używam ja do, do tworzenia na przykład łusek na, na smoku czy na, czy na wężu. Świetne do robienia łusek, bo jest taki lekko wygięty troszeczkę, nie wiem, czy to widać. Jest lekko wygięty i ma trójkątny kształt, więc pasuje po prostu idealnie na łuski. Dalej e, dobrym narzędziem, to chyba było w komplecie razem z tymi narzędziami. Nie, to było osobno. E, osobno z jakimiś innymi, nie pamiętam z jakimi. Ale to też kupiłam, to chyba w Leroy Merlin kupiłam akurat ten zestaw. I z całego zestawu używam tylko tego jednego, nawet nie wiem, gdzie mam resztę. E, to są, to są gumki. Już trochę się mi się pobrudziły, bo już są stare. E, gumki są świetne do e, łączenia różnych elementów, dlatego że jak mamy dwa elementy z fimo, to żeby jeżeli chcemy je płynnie połączyć, to takie, to właśnie gumki są najlepsze w tym celu. Zaraz na przykład Wam pokażę. Akurat tam kawałek złotego i kawałek czerwonego. To powiedzmy, że na przykład chcę połączyć, chcę zrobić coś takiego, o, i chcę, żeby... I teraz, teraz widać łączenie, prawda? A gumki, kulki też tak podobnie działają. Gumkami można rozetrzeć to łączenie. Oczywiście najlepiej to działa, jak jest wszystko w tym samym kolorze, ale tu chciałam po prostu Wam pokazać, jak to wygląda. No, tada! Już jest gładko. Podczas gdy tu, gdzie nie było, wciąż widać linię. Także gumki są naprawdę przydatne. No i teraz, kurczę blady, mam złoto-czerwoną modelinę. No trudno. Gumki są bardzo przydatne. E, używam jeszcze, no właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, kupiłam kiedyś cały zestaw taki, myślałam, że a wow, super, bardzo mi się przyda, fajnie to wygląda i tak dalej. Gucio, nic mi się nie przydało oprócz tego tak naprawdę i metodą prób i błędów widzę, że używam tylko tego. I teraz tego, tej części używam do nakładania płynnego fimo na różne rzeczy. A, no a tej części używam po prostu do, do rzeźbienia, bo to narzędzie to po prostu igła. Tak, także auć, znowu lampa. Oprócz tego jeszcze, jeszcze do teksturowania używam szczoteczki i takiego narzędzia, które było z, z, chyba z tymi metalowymi, e, z tymi drewnianymi. Było jeszcze takie narzędzie. O.
Do cięcia. Do cięcia używam przede wszystkim noża, egzakto noża. I warto zaopatrzyć się w wiele ostrzy. Ja sobie kupię całe takie pojemniczki. Oprócz tego używam do cięcia jeszcze zwykłego ostrza, falowanego ostrza i nożyczek krawieckich, taki nożyczek do haftu. Są świetne, kiedy chce się zrobić fakturę na, na modelinie. I teraz na przykład, na przykład robiłam sowę, gdzieś mam takie sowy. Nie wiem, czy to widać. Widać chyba. Także można fajne efekty nożyczkami uzyskać. Tylko muszą być małe, ostre i najlepiej, żeby były właśnie lekko e, hop, zaokrąglone. Czyli te do, te do haftowania są idealne. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ostrza. Jeżeli chodzi o wycinaczki, tych, których używam najczęściej, to są rurki. Rurka z Bubble Tea warszawskiej, Bubbleology, którą po prostu wziąłam sobie jedną więcej i, i używam jej do wycinania kółeczek do moich różnych rzeczy. Zwykła rurka pocięta na małe kawałki, żeby było, o, taka zwykła rurka, którą, z której ucinam mały kawałek, żeby po prostu łatwo było coś wyjąć, jeżeli się utknie. E, nakrętki od tego narzędzia, które też są świetne do wycinania kółeczek. I nakrętka, i też nak-, nakrętka, i też zatyczka od jakiegoś narzędzia tego typu. I to są moje najlepsze rzeczy do wycinania, tak naprawdę. Z nich najwięcej korzystam, to są najlepsze. Oprócz tego, te, które z których najwięcej korzystam, to kółeczka różnego typu, większe niż rurki. I teraz, o, kwadraciki, tu jakieś dwie w innym kształcie, kwiatki. Przyznam szczerze, kwiatki kupiłam i jeszcze z nich nawet nie korzystałam raz. Ale pewnie skorzystam. Kwadraty są fajne, aczkolwiek z kwadratów najbardziej korzystam z tego, do robienia moich steampunkowych różnych rzeczy. I najwięcej korzystam z kółeczek. Te trzy rzeczy, o te trzy, nie te cztery nawet, sorry, to jest część jakiegoś zestawu do robienia czekolady, który dostałam pod choinkę. A reszta to po prostu zwykłe różne wykrawaczki, które mi się jakoś tam zbierały. To są chyba fimo, te kwadratowe. I te są fimo, a te były do od czegoś innego. Nie wiem nawet czy od czego. Tak to wygląda.
Kolejna rzecz, której używam, to oczywiście pędzelki. Pędzelki, które są podzielone tak naprawdę na dwie grupy. Te są, są cienkie i są grubsze. E, więc tu są pędzelki grubsze, którymi nakładam na pearl ex i Perfect Pearls na większe powierzchnie. A tu są pędzelki cieńsze, którymi robię szczegóły. Jak widać, są bardzo malutkie. I już się trochę też poniszczyły. Muszę kupić nowe. Kolejną rzeczą, którą używam, to są właśnie te e, pudry, o których mówiłam przed chwilą, które nakładam tymi pędzelkami. To są pudry Perfect Pearls i pearl ex. To są pudry metaliczne. Mam bałagan na biurku moim kraftowym. Jest ich e, trochę. Kolory są fajne. Tutaj jak zwykle pewnie kamera nie pokaże. To jest piękny fiolet. Nie widać tego fioletu wcale. Nie wiem dlaczego, ale kamera mi zawsze przekłamuje ten kolor. To nie jest niebieski, to jest naprawdę piękny, głęboki fioletowy. Nie mam pojęcia dlaczego w kamerze wygląda jak niebieski. No i tu jest prawdziwy niebieski, a, różowy, żółty, z takich kolorów normalniejszych też. I z tych normalnych to już by było wszystko. A jeszcze jest czerwony z Perfect Pearls. A reszta to już są kolory metaliczne. To jest czerwony. Których używam do, do, metal, do, krótko mówiąc, do metalizowania wszystkich moich steampunkowych charmsów. Tutaj używałam zielonej patyny, brązu, miedzi, chyba srebra i złota. Tak to mniej więcej wygląda, ale tak samo na przykład tutaj są też inne kolory, których używałam. Albo tutaj to wszystko jest malowane właśnie, to jest wszystko robione z czarnej modeliny, to co teraz wam pokazuję, to jest robione z czarnej modeliny i malowane pudrami. Ach, trochę dużo tych rzeczy tutaj jest. Cylinder, czy też... To wszystko jest czarna modelina, która jest malowana pudrami. Tu akurat też jest farba. No tu akurat użyłam też y, zielonej modeliny. To jest oprócz czarnej, to jest też zielona. Reszta jest malowana.
Także tak to wygląda. Jeżeli oglądaliście moje filmiki wcześniejsze, to wiecie też na przykład, że na przykład flamingi są też malowane i znowu fioletowe wygląda tutaj jak niebieski, nie wiem czemu. Tu są moje malowane flamingi. O. Flamingi są robione tylko i wyłącznie z czarnej modeliny, która jest malowana pudrami. Tak samo jak ten kot z Cheshire też. Tylko i wyłącznie czarna modelina plus zęby, które są z przezroczystej, malowane pudrami. To tylko taki przykład. Jeżeli chodzi o narzędzia, to jeszcze y, używam bardzo często farb, y, zwłaszcza czarnej farby, do, do rysowania szczegółów, czy różnych szczegółów na modelinie. Um, używam też y, kulek, takich zwykłych szklanych kulek ze sklepu, wszystko po pięć złotych. I te szklane kulki są, chyba nawet były mniej niż pięć złotych. Może około trzech, nie, nawet mniej, nawet mniej niż trzy złote za opakowanie. I to, oczywiście tych kulek jest więcej, tylko mam je po prostu w innym miejscu. Kulek używam do robienia kształtów, do robienia filiżanek, do robienia na przykład właśnie, do robienia tego używałam kulki. Ale tak samo do robienia właśnie filiżanek. O, i te na przykład te filiżanki właśnie były robione też na kulkach. Z innych rzeczy używam jeszcze e, stempelków z literkami i kupiłam je chyba, w, nie pamiętam gdzie, chyba w sklepie Scrapmela. Co można z nimi zrobić? Można z nimi zrobić na przykład, Jezus, można z nimi zrobić na przykład taki naszyjnik. To też jest, to też jest czarna modelina malowana e, pudrem, jednym z tych pudrów. I właśnie z pieczątkami. I ostatnie chyba z rzeczy, których używam często, żywica. O żywicy zrobię potem osobny filmik, bo mnie dużo, sporo osób mnie o to pyta. To jest żywica firmy Gedeo. Powiem tylko, że o, opakowanie wygląda tak.
Ale o tym będzie osobny filmik. Ech. Coś mi się tu klei. D. Oprócz tego używam jeszcze e, wałka oraz maszynki do, do makaronu, która jest przyczepiona do biurka, więc na razie nie będę odczepiać aparatu, żeby wam pokazywać. I to chyba wszystko z takich ważniejszych rzeczy. No i oczywiście używam, jeżeli chodzi o modelinę, to używam fimo. Jeżeli chodzi o płynną modelinę, to używam fimo Liquid. Tadam! To by było na tyle i żegnam się z wami na razie. Ten filmik strasznie długi wyszedł. Pa, pa!